Siemanko, z tej strony Teinrix i dzisiaj zagramy sobie w Skibidi Toilet Tower Defence. Nie grałem w tą grę jeszcze, ale skoro to jest Tower Defence, to nie powinno być trudno, przynajmniej na początku. <laughs> Przynajmniej na początku, więc wchodzę na pierwszą mapę, dałem start i co? I co? I nic. I nic. A jednak teleportuje mnie na nową mapę i skoro zaczynam dopiero, wezmę sobie najłatwiejszą. Vote, vote, please vote. Aha, tutaj, dobra. Nie, no dobra. <laughs> No dobra, zaczynamy i widzę, że już chłopaki lecą. Już chłopaki lecą, nie zauważyłem, oj. Oj, a ja mam więcej kasy. A ja mam więcej kasy. Ajajajajaj. Dobra, to teraz się uda. Teraz się uda. Nie zauważyłem, ile kasy już mam. Znaczy już, ile mam, ile na początek mam kasy, więc stawiamy. Mam tylko jeden tower, więc no więcej nie dam rady na razie postawić. Idę solo. 20 wave'ów, skip. Dobrze, jest. Skip 20 wave'ów, mam nadzieję, że mi się uda. Początek, jak widzieliście, no niezbyt taki, ale będzie, mam nadzieję, tylko lepiej, więc lecimy z kolejnym wave'em. I tutaj może sobie po-upgrade'uję te towery. Co to jest w ogóle za tower? Speakerman, <laughs> okej. Mogę już upgrade'ować? Nie, nie mogę. Skip wave, skip wave, zobaczymy. Powinno dać radę, powinno dać radę. O, ten już jest fajny, już ma większy zasięg, szybciej atakuje. Zaraz go jeszcze raz upgrade'ujemy i będzie sięgał chyba aż tutaj, więc bardzo, bardzo fajnie. A, mogłem skipnąć, zapomniałem. Dobra, <laughs> skipiemy teraz, upgrade'ujemy tego towera i tak jest, sięga już tutaj. Co nas teraz atakuje? Znowu toalety nas <laughs> atakują. Znowu toalety. Dobra, spoko. Spoko. No jak sama nazwa mówi, Skibidi Toilet, więc <laughs> tutaj będą toalety cały czas. Słyszałem o tej grze, ale nigdy w to nie grałem, więc mam nadzieję, że pójdzie mi to dosyć dobrze. Skipniemy sobie znowu. Czy tutaj... A, to już jest max level, ok. No to skoro to jest max level, to upgrade'ujemy kolejne wieżyczki. Uuu, co to jest? Co to za pająki? <laughs> Toalety z nogami, takie jakby pająki. <laughs> Dobrze, dobrze. Mogę upgrade'nąć? Tak jest, mogę upgrade'nąć. Czy my to przeżyjemy? Czy my to przeżyjemy, szanowni państwo? To dopiero jest piąty wave. Czy tak, to był piąty wave dopiero. Mamy jedną wieżyczkę, więc mam nadzieję, że się uda. Mam nadzieję, że się uda. I upgrade'ujemy ją. Tak jest.
Dobra, i mamy 10. wave. Te toalety są coraz szybsze. Jak widzicie, tutaj naustawiałem trochę tych moich wieżyczek, więc mam nadzieję, że dam radę to obronić. Tutaj dosyć fajnie szło to układać, bo one się nie odwracały wcześniej i nie przeszkadzają jedna drugiej, żebym mógł tutaj więcej ich zmieścić. Nie haczą o siebie, o właśnie, a tutaj już jest troszkę za ciasno. Czy tutaj będę mógł to wsadzić? O, było. Jest! Udało się wcisnąć tutaj jeszcze jedną wieżyczkę. Iha! <laughs> Dobrze, lecimy dalej, lecimy dalej. Tutaj mam level pierwszy, tutaj drugi. Wciśniemy tutaj jeszcze coś. Oj, mogłem wcześniej to zrobić, to bym wcisnął. A teraz muszę poczekać. Więc poczekajmy, upgrade'ujmy to. Upgrade'ujmy to i to. Aj nie, nie mam jeszcze 300. Ojoj. A już mogę skipnąć. Nawet nie zauważyłem. Dobra, teraz wcisnę to tutaj gdzieś. Nie, nie wcisnę. Nie wcisnę. O, udało się. Iha! Mamy kolejnego speakermana postawionego na linii. Bardzo dobrze. No dobra. Dobra, skoro tutaj mamy pierwszą linię speakermanów ustawioną, to lecimy z następną chyba. No bo co? No bo gdzie to ustawiać? No nie? Halo? Nie, chyba już mam maksa, co? Czy nie? Czy tu nie ma maksa ustawiania wieżyczek? W ilości wieżyczek? Ups. Ups, przeklikałem. <laughs> Ha! Przeklikałem, właśnie sprawdzałem, czy jest max. Ach, dobra. Dobra, i teraz jest max. No to tą sprzedamy, bo jest daleko. I postawimy jeszcze jedną gdzieś tutaj. Pięknie. Upgrade'ujmy je do poziomu trzeciego wszystkie. Poziom drugi. Aha, jeszcze. Kasiurki nie mam. Nie mam kasiurki, skip wave. No dobra, tutaj dałem auto skip. Mamy wave 16. Wszystkie moje towery są na levelu trzecim, więcej nie mogę też towerów postawić, no więc czekamy, zobaczymy, co się wydarzy. A co tutaj jest za maszyna w ogóle? Mogę tu coś kliknąć? Nie mogę. Dobra, zobaczymy, co się wydarzy. Czy uda nam się to przejść? Wszystkie towery tutaj są na zakręcie, więc mam nadzieję, że to wszystko zadziała i do 20 wave'u dojdziemy bez problemu z tymi wieżyczkami. To są podstawowe wieżyczki, więc <laughs> zobaczmy.
O, tutaj mamy jakąś ogromną toaletę, ale nie widzę problemu. Nie widzę problemu w rozwaleniu jej. Na 20 pewnie będzie jakiś bosik. Zobaczmy, czy damy rady bosika rozwalić. Czy damy radę? Mam kupę kasy, 3600, ale nie mam na co tego wydać, więc troszkę problematyczne. No ale zobaczmy, jest wave 20. Tutaj wybrałem chyba 20 wave'ów, nie wiem, bo w końcu zaraz na początku kliknąłem drugą opcję i teraz nie wiem, czy mi złapało drugą opcję, czy zostało przy pierwszej. Oj, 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 robi się ciężko, robi się ciężko, zaraz przejdą. Nie, dobra, nie przejdą, super. Powinno się spokojnie udać, tak, tak. Tak jest! Zobaczcie, to już są chyba ostatnie toalety. DJ Toilet, <laughs> okej. Okay. DJ Toilet, o, znowu tam idą ogromne toalety i to dwie. Oj, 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 oj. Oj, i boss idzie, dobra. Trzeba się przygotować. Trzeba się przygotować, bo o ile to rozwalę, to tutaj jest 38,5 tysiąca. Czy damy radę? Czy będę musiał wieżyczki przestawiać? Coś mi się wydaje, że może trzeba będzie przestawić. Sell i stawiamy tutaj. Kurczaki! Ja nie umiem tak szybko przestawiać wieżyczek. Sell. Sell. Ojoj. Ojoj. Nie dam rady. Stawiamy szybko. Szybko. Upgrade. Ile on tam życia w ogóle ma? O, już połowę, dobra. Jakoś to ogarnę. <laughs> Jakoś to ogarnę, tylko szybko. Stawiamy. Tutaj postawię. To już chyba obojętnie, gdzie je stawiam. Ważne, żeby maksymalnie uderzały z maksymalną siłą. A i znowu mamy pełno. Znowu mamy pełno. O kurczaki, o kurczaki. Szybko. Ostatnią prostą muszę przygotować. Albo ostatni zakręt. Mamy 6800, to dużo kasy, dużo kasy. Tutaj postawiam, postaram się ułożyć tutaj wszystkie. I zobaczmy, no, dajemy chłopaki, chłopaki, stawiać. Stawiać się! Tak jakby one miały wpływ na to, nie? Tak gadam. <laughs> Dobra, mamy to, mamy to. Jeszcze jeden. I jeszcze jeden. Nie, nie da rady. Szybko upgrade'ujemy, co się da. Co się da, upgrade'ujemy. <laughs> Czy dam radę? Chłopaki, czy dam radę i dziewczyny? Sięgajcie, nie sięgacie. O kurczaki! Już dużo nie zostało. Już dużo nie zostało, a czy mi się uda?
Tutaj, szybko, upgrade. Tutaj, szybko, upgrade. Lecimy dalej. Ahaha. Szybko. Czy jeszcze mogę? Mogę. O, super. Ciebie usuniemy, bo już chyba nie mogę. Jest! Jest! Udało się! <laughs> Dobra, masakra, masakra ta końcówka, ale udało się. Pierwsze 20 wave'ów ukończone. Uff, udało się! Udało się, mamy to. Czy mogę kupić jakieś nowe wieżyczki? Gdzie jest sklep? Toilet City? Summon Units. O, co tutaj jest? Co tutaj się robi? Aha, dobra, czyli zdobywam złoto, a za złoto mogę sobie tutaj losować. Okej, no to już wszystko jasne. Tyle, że ja nie mam tyle kasy. <laughs> Ha! Tyle, że ja nie mam tyle kasy, więc żeby wylosować przynajmniej jedną wieżyczkę, to ja muszę przynajmniej raz jeszcze przejść ten podstawowy etap. I jeszcze sprawdzimy tą mapę, co tutaj jeszcze jest. Co tutaj jest? Aha, czyli Toilet City, Toilet City, dobra, czyli to jest wszystko. Ach, tu są nowe mapy potem, okej, okej. Wszystko jasne, a co tutaj jest? Graveyard. Dobra, czyli tutaj mamy halloweenowe ścieżki, tutaj mamy podstawowe i co tutaj jest? Aha, tutaj mamy trzy, tutaj mamy kolejne dwie, czyli musimy przejść jeszcze przynajmniej jedną mapkę. Byliśmy w Toilet City, zobaczmy Desert City, zobaczymy, jak tutaj to wygląda, czy to jest teraz, czy przeciwnicy będą mocniejsi, czy nie. Tutaj oczywiście znowu jestem sam i zaczynamy. Wybrałem oczywiście pierwszą opcję, czyli <laughs> najlżejszą. No i zobaczymy, czy tym razem uda się wygrać. Oczywiście będę tutaj stawiał wszystkie moje mopki jak najbliżej siebie. Moje towery będę stawiał jak najbliżej siebie i zobaczymy, czy nam to wyjdzie, czy nam to wszystko ładnie wyjdzie tak, jakbym chciał. Ok, mamy już 4 towery. Postaram się na początek ustawić wszystkie towery jeden za drugim, a mogłem skipnąć wave. Ha! Mam zaznaczone, może na początek auto skip wave to będzie zły pomysł, więc ja sobie będę skipał sam. O, <laughs> okej. No i mam już 10 wieżyczek ustawionych, więc może je sobie teraz upgrade'uję na maksa, czyli do <laughs> levelu trzeciego. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Powinno być dosyć spoko, układam je po długości, więc one mają zasięg, no taki będzie odtąd dotąd, więc powinno być dobrze, powinno być dobrze. Upgrade'ujemy teraz po kolei wszystkie do levelu trzeciego. Skip wave, ja zapominam ciągle o tym skip, skip, skipidi, skibidi, <laughs> skipity.
Skibidi Wave. Dobra, damy radę. Oj, oj, co się dzieje? Co się dzieje? Panowie i panie, co się dzieje? Halo. Halo, upgrade, upgrade, zabijcie tam coś, cokolwiek. Cokolwiek. Oj, powinienem to upgrade'ować już wcześniej. Czyżbym teraz padł? Czyżbym padł? No dobra, tutaj jakoś to ratuje sytuację, jakoś ratuje tą sytuację. Postawmy jeszcze jeden tutaj. O właśnie, i on tutaj da radę, on tutaj ogarnie. No na razie to zostawię, nie, usunę, usunę, sell, wszystko pójdzie naprzód, wszystko pójdzie naprzód, skip wave, możemy lecieć dalej. Tutaj muszę jednak upgrade'ować te wieżyczki, stawianie 10 wieżyczek nie ma sensu chyba na początek. Nie ma sensu, trzeba upgrade'ować, bo inaczej nie damy rady, nie pokonamy tych potworów strasznych. Tutaj do trzeciego poziomu, do drugiego, sorry, na początek do drugiego poziomu. Chyba to jest lepsza opcja niż czekać na upgrade wszystkiego do trzeciego poziomu. <laughs> Lepiej jak jest więcej mobków, które mają level drugi. Dobra, tutaj mamy level drugi, tutaj mamy level drugi i teraz mogę powiedzieć, że idzie lepiej. Teraz mogę powiedzieć, że idzie lepiej, a skoro tutaj usunąłem je przedtem, to już nie postawię z powrotem. No szkoda. Skip please. Skip please. No i stawiam z powrotem te wieżyczki dwie. I mam z powrotem 10. Oczywiście nie w takim ustawieniu, jak to było wcześniej, ale damy radę. Damy radę. Policjanci w kibelkach lecą. Lecą na nas policjanci w kibelkach. Damy radę. Damy radę. Dobra. <laughs> Tutaj jest trzeci level, dobrze. Przynajmniej jeden trzeci mamy, więc upgrade'ujemy całą resztę na trzeci level, a potem dodajemy nowe jednostki. Dobrze, mamy wave 12, wszystkie 10 jednostek są na trzecim levelu, więc kontynuuję stawianie nowych jednostek. Jedna za drugą i od razu je będę upgrade'ował do trzeciego levelu. Skip wave, please. Na początek jest dobrze ustawić 4 jednostki jednak i dążyć do trzeciego levelu, potem kolejne dwie, no a potem już jak nam wygodniej. Przynajmniej tak to wygląda, jak teraz patrzę, jak tutaj atakują, to na początek tylko te 4 jednostki tutaj mają co robić, jak widzicie. Potem ta piąta się włączyła, potem szósta, więc powinienem najpierw 4 zrobić, a potem dalej i bym nie miał <laughs> problemu, tak jak to było widać wcześniej. Nie miałbym żadnego problemu.
Ok, jestem na wave'ie 16 i mam maksymalną ilość jednostek. Powinno być dobrze. Wiadomo, że będę musiał usuwać jednostki potem i przestawiać je, więc mam nadzieję, że wszystko mi wyjdzie tak jak wcześniej mi to wyszło. Zobaczmy, zobaczmy, jak to pójdzie. Autoskip, no dobra, dajmy autoskip. Wcześniej się udało, więc teraz mam nadzieję, że też się uda. O właśnie, miałem mówić, że DJ Toilet już się pojawił, teraz powinna się duża toaleta pojawić i jest i duża toaleta, mamy to. Duża toaleta padła, zaraz będą jeszcze dwie. To jest 19 wave. Teraz nie wiem, czy na 20 chyba były i małe potwory, i ten boss, więc tutaj poczekam. W zasadzie, czy to się skipnie, czy nie, to chyba bez różnicy, co? A już się skipło. <laughs> Już się skipło, więc teraz to już na pewno bez różnicy. O, Large Toilet idzie. Large Toilet idzie. Czy nam się uda tą Large Toilet pokonać na czas? Chyba tak. Mamy tutaj jeszcze dosyć duży kawałek. Jeżeli chodzi o moje jednostki, udało się, udało się. DJ Toilet tylko nas atakują aktualnie. Teraz powinny być jeszcze dwie Large Toilet. Czy mi się wydaje? Co to jest? Cóż to jest? Glasses Toilet. <laughs> Okej. No mają dużo więcej życia. Jest Large Toilet 1, Large Toilet 2 i teraz właśnie powinien być boss. Dobra, trzeba się przygotować, bo jak tylko ta wieżyczka przestanie atakować, trzeba ją przestawić. Dobra, już. I druga, i trzecia, dobra. Szybko usuwamy jak najwięcej. Jak najwięcej toalet usuwamy. I stawiamy kolejne. I stawiamy kolejne. A szybko, upgrade, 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 upgrade. Tutaj to następne, następne. Boom. Dobra, damy radę. Myślę, że damy radę, co? Czy nie? Czy nie? Bo ja tak gadam, gadam, ale sam w to nie wierzę. Powiem wam szczerze, że sam w to nie wierzę. Aj, toalety mnie załatwią. Jeszcze jedną wieżyczkę tu damy radę. Tak jest. Tak jest, tam usuwamy. Nie wiem, ile tam usunąłem z przodu, więc usuwam na bieżąco, usuwam na bieżąco. Szybko. Dobra, mamy tu, mamy tu. A teraz chodź tu. O, tutaj jest dobre miejsce. Oj, ja to zepsułem. Tutaj jest dobrze, jak tu je ustawię, bo one będą atakowały podwójnie, nie? Dobrze mówię? Oj, skończyły się, skończyły się. Sell, sell. Nie patrzyłem, ile ma życia. Nie patrzyłem, ile ma życia. Ile masz życia? Chłopie. Oj, dużo jeszcze. Jeszcze ma dużo życia. Tutaj jest najlepsze miejsce chyba, żeby ustawiać te jednostki, bo z dwóch stron, jak jedzie w jedną stronę, jak wraca, też go atakują. Ej, usuń się!
Usuń się, ile ci zostało życia? Oj, jeszcze troszkę. Damy radę, ja w siebie wierzę. <laughs> Ja w siebie wierzę. Chodźcie, szybko. Upgrade'uj się. Upgrade'uj się. <laughs> Upgrade'usy to są. To są upgrade'usy. Ej, ej, ej. Sell, sell. O i jest! Jest! Udało się po raz drugi! Desert Win! Mamy zaliczone. Dobra, te jednostki no mogłyby być silniejsze. Mogłyby być silniejsze. Mam nadzieję, że coś teraz wygram. Mam 100 kasy, więc mogę sobie raz wylosować. Lecimy losować. Gdzie to było? Gdzie to było? Gdzieś Graveyard, czyli tam. Czyli tam to było. Tam to było. Summon Units to jest tutaj jednak, nie tam, nie tam. Dobra, i próbujemy po raz pierwszy Uncommon. Tego jeszcze nie mam. Dobra, dobrze, mamy dwie jednostki teraz i nie wiem, czy to jest samochodowy? Ten jaki ma damage? 20 do 100, a ten ma 80 do 300. Uuu. Okej, mamy nowy event, raczej mamy nową jednostkę, więc spróbujemy to z nową jednostką. Zobaczmy, jak to pójdzie. Co to w ogóle jest? Co ta jednostka daje? Okej, atakuje. Dobra, zaczęła atakować. Powoli atakuje, to na pewno. Czy ja to dobrze zrobiłem, że ja tutaj postawiłem? Ach, tutaj się to łączy. Tutaj się łączą trasy, więc mogłem to tam postawić. Aj, troszkę kulawo, troszkę kulawo. <laughs> Gdzie jest najlepsze miejsce? Chyba, no tutaj też jest dobrze. Tutaj też jest dobrze postawić wieżyczki. Ja tą mapę pierwszy raz gram. Widzę, że tutaj chłopaki już wiedzą, o co chodzi, więc na pewno tam będą ogarniali lepiej. Chyba. <laughs> Albo przegramy to już na początku. <laughs> Oj, zobaczmy, no tych toalet troszkę tutaj leci, troszkę tutaj leci. Oj, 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 będzie ciężko. Będzie ciężko, naprawdę będzie ciężko. Nie mogę upgrade'ować, nie mogę nic postawić. A, chłopaki, wy tam zabijacie coś. Coś tutaj ktoś postawił. Co to jest za jednostka? Wow, daje radę. Dobra, ta jednostka daje radę. <laughs> Dobrze, dobrze. No zobaczmy, jak mi to tutaj pójdzie. Ja będę się starał ustawić jedną z tej, jedną z tej. Tutaj powinno dosyć dobrze to pójść. Ale chłopaki jednak mają lepsze jednostki. Oj tak. No dobra, skip, bo co innego zrobić, nie? Co innego zrobić? Ja sobie tutaj dam jeszcze tą toaletę. O, boom! No te toalety są spoko, tylko musiałbym je upgrade'ować, więc na razie nie jest jakoś super mega. Co to jest? Co to jest za jednostka? Latająca, spoko, a to?
Jakieś autko. Uuu, fajne jednostki, mocne. Widać, że mocne jednostki. Moje takie mocne nie są, ale będą, ale będą. Ja w to wierzę. Ja w to wierzę. Halo, tutaj bym chciał. Dobra. Mamy 4 jednostki postawione. Nie są super mocne, no ale <laughs> co zrobić? Ta jednostka wszystko ładnie zaczyna, a ta wykańcza. Znaczy po tym jak ja zacząłem, nie? Po tym jak ja zacząłem. Dobra, i skip wave, bo tutaj nie ma co czekać. Nie ma co czekać, tutaj już jest pustka, więc dobrze by było to już zacząć. A tutaj upgrade'ujemy sobie jednostki na początku. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy to dobry pomysł w ogóle? No, mi tutaj kasiura strasznie powoli leci. Chłopakom chyba lepiej, co? O, tutaj już jest trzeci level. Bardzo. O, damage jest ogromny. I jeszcze może być lepszy. O, i helikopter. Uhuhu. Ten niby nie ma takiego dużego damage'u, jak na przykład to coś. Jetpack Speakerman, ale tutaj wymiata, muszę przyznać. Tutaj wymiata, chociaż zobaczmy teraz. Ten ma duży zasięg, okej. Oj, okej. Okej, ten wymiata, wymiata. On te małe kibelki rozwala na hita. Dobry jest, dobry jest. To tylko ja jestem taki słaby. <laughs> Przynajmniej na razie, nie? <laughs> Na razie. O, 150, teraz będę atakował. Ohoho. Teraz nie mają szans, nikt nie ma szans. Co to jest? Co to jest? Czym ty jesteś? Ja stary dziadek jakiś i rączki ma. Ty umiesz atakować na moje wieżyczki? Chyba tak? Co on tak się zawiesił? Dual Claw. Boss Toilet. Dobra, Wave 5 już Boss Toilet. Okej. Okej, czy tutaj się uda? Chyba tak, co? Tutaj mamy dwie jednostki. Mocne jednostki. O, zobaczcie, jak on szybko atakuje. Bum, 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 bum. Dobra. O, to dobra, helikopter też wymiata. Też wymiata. Bum, ładnie. Ładnie to idzie. No, damy radę. No nie wiadomo, jak z tym bossem pójdzie. Powiem szczerze, nie wiadomo, jak z tym bossem pójdzie. Zaraz się przekonamy. Bosix. Bosix, no prawie pół życia mu żeśmy zabrali, no ale to nie jest dużo. Czy nam ten helikopter i ten laser, laser to jest? Laser, tak. Czy oni dają radę? No, całkiem ładnie to idzie, muszę przyznać. Ale czy im się uda? Ale czy im się uda? Chyba nie. Chyba nie.
Czy my tutaj jeszcze coś mamy? Oj nie, oj nie. No ja tutaj bym postawił, ale co to da? Co to da, że ja tam postawię jakieś jednostki, skoro ten boss nas załatwi. Wave szósty nas ubił. Wave szósty nas ubił. Czy to nawet piąty? To nawet piąty wave. I... A nie, jeszcze żyjemy! Ha, hurra, hurra, jeszcze żyjemy! Tak mi się wydaje. Nie? Tutaj nie zabrało całego życia, więc jeszcze żyjemy. No i mamy wave siódmy, zobaczmy, jak mi tutaj pójdzie. Mam jednostki już coraz silniejsze, zobaczcie, przynajmniej jakieś towery rozwalam, więc nie jest jakoś tragicznie, jeżeli chodzi o <laughs> moje towery. Dobra. Zobaczmy, zobaczmy. No dużo ich nie ubijam oczywiście, ale jednak, jednak. Dobra, bij tego, bij dziadka, bij z prawej. Dobrze, bij go. Teraz tego. Ten będzie lepszy, jak go ubijesz. Musicie ubić jedną osobę i możesz upgrade'ować, jak dobrze kojarzę, co? Oj, wszyscy go będą usypiali, zobaczcie. Każdy jeden <laughs> będzie go usypiał, jak tylko się pojawi. Oj, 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 upgrade'ował go. Dobra, jest teraz siła, jest moc, ale... No niestety, zostaliśmy sami. Niestety zostaliśmy sami, zostało nas dwóch. Zostało nas dwóch. No i tego nie ogarniemy, bo nie ma takiego zasięgu, widzicie? Jego zasięg się tutaj kończy, więc tych dwóch już nie załatwi. No i kończymy. Kończymy tą przygodę. O nie, jeszcze tutaj postawił kogoś. Czy da radę? Przeżyliśmy. Jakimś cudem się udało. No ale zobaczmy, czy damy radę. Ja tutaj wezmę może ten autoskip wyłączę, bo robi się nieciekawie. <laughs> Robi się nieciekawie, znaczy robi się bardzo ciekawie, dlatego jest nieciekawie. <laughs> Robi się bardzo dużo mobów. Dobra, wyłączyłem już auto, więc powinno być trochę słabiej. Co to było? Jakaś bombka. Widzieliście to? Co to jest? Mutant toilet. Ej! <laughs> Ogromna toaleta się zbliża. Toaleta zagłady. Dobra, dobrze, że wyłączyłem ten autoskip, bo jest troszkę kulawo, jeżeli jest autoskip, <laughs> bo to wszystko działa samo. Ej, aha, on tutaj wyłączył tą swoją postać i przerzucił na koniec. Okej, okej. Teraz mamy tutaj 3. Czyli z jednej zrobił 3. Okej, okej.
Dobra, ja tutaj stawiam swoje jednostki, słabe, bo słabe, ale staram się tak to zrobić, żeby dziadki atakowały mnie i usypiały, a oni w sobie w tym samym czasie będą rozwalali wszystko w koło, więc mam nadzieję, że to się uda. Mam nadzieję, że to się uda. Chwila, tutaj bym chciał jeszcze gdzieś postawić to coś. O, właśnie, tą toaletę i tą toaletę tutaj. Dobra, czy to wyjdzie tak, jak to sobie wyobrażam? Aj, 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 nie, nie wyjdzie. Nie wyjdzie, oto koniec, przegraliśmy niestety. No szkoda, że ta trzecia osoba, która z nami grała, przestała, że się poddała. Dostałem tylko 24 cukierki halloweenowe. Nawet nie widziałem, ile tutaj mam kasy. A za cukierki mogę kupić chyba nowe wieżyczki, które są tutaj. Okej, jedna wieżyczka kosztuje 500 cukiereczków. No i to jest losowo, potem coś z tego nam wypadnie. Wow, jaki damage! Oh. Wow! Ja was wszystkich w dzisiejszym odcinku już żegnam. No i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli jeszcze nie zostawiliście suba, zostawcie już teraz. Zostawcie lajka, komentarz. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki jeszcze raz za oglądanie. Trzymajcie się, hej!